A I Revelations.
Cześć, z tej strony Luna. Witajcie na moim kanale. Dziś porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja wpływa na tworzenie efektów specjalnych i jak to zmienia przemysł filmowy oraz social media. Efekty specjalne i A I są ważne, ponieważ pozwalają na tworzenie bardziej realistycznych i imponujących wizualizacji, a także przyspieszają i upraszczają procesy produkcyjne. A I wprowadza rewolucję w tworzeniu efektów specjalnych, wpływając na sposób, w jaki te efekty są generowane, edytowane i ostatecznie przedstawiane widzom. Użycie algorytmów uczenia maszynowego i sieci neuronowych pozwala na szybsze generowanie efektów specjalnych, które wcześniej wymagałyby wielu godzin pracy specjalistów. A I umożliwia tworzenie bardziej realistycznych i zaawansowanych efektów, takich jak realistyczne animacje postaci, generowanie tłumów czy dynamiczne sceny zniszczeń, co zwiększa jakość materiałów wideo. Sztuczna inteligencja pomaga również w optymalizacji procesów, takich jak śledzenie ruchu, tworzenie tekstur czy renderowanie scen, przyczyniając się do zwiększenia efektywności i redukcji kosztów produkcji. Dzięki A I efekty specjalne stają się coraz bardziej dostępne dla niezależnych twórców, co przyczynia się do demokratyzacji twórczości filmowej i umożliwia tworzenie ambitnych projektów przy niższym budżecie. W rezultacie sztuczna inteligencja znacząco wpływa na sposób, w jaki tworzone są efekty specjalne, przyczyniając się do ich rozwoju i otwierając nowe możliwości dla przemysłu filmowego oraz twórców treści wideo. W przyszłości sztuczna inteligencja będzie miała ogromny wpływ na generowanie realistycznych postaci, ruchów i mimiki twarzy w animacjach. A I znacząco wpłynie na tworzenie realistycznych modeli postaci poprzez automatyzację procesów modelowania i symulacji detali anatomicznych oraz mimiki twarzy. Dzięki A I twórcy będą mogli generować bardziej szczegółowe i wiarygodne postacie, przyspieszając jednocześnie proces ich tworzenia. Dzięki uczeniu maszynowemu A I może analizować i uczyć się ruchów ludzi oraz zwierząt, co pozwoli na automatyczne generowanie realistycznych animacji ruchowych. To może znacznie przyspieszyć proces animacji i pozwolić twórcom na większe skupienie się na aspektach kreatywnych. A I może być stosowane do analizy ruchu, pozwalając na tworzenie bardziej płynnych animacji poprzez symulowanie prawdziwych zjawisk fizycznych, takich jak siły grawitacji, tarcia czy inercji. To pozwoli na osiągnięcie większego realizmu w ruchach postaci. A I może wspierać twórców w generowaniu bardziej realistycznych interakcji między postaciami, uwzględniając elementy takie jak dotyk, spojrzenie czy gesty. Dzięki temu sceny będą wydawały się bardziej przekonujące i żywe. Dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji twórcy zyskują możliwość eksplorowania zróżnicowanych technik i stylów animacji. W efekcie można oczekiwać powstania nowatorskich podejść, które przyczynią się do dalszego rozwoju i innowacji w dziedzinie sztuki animacji.
Sztuczna inteligencja wprowadza rewolucyjne zmiany w generowaniu treści, takich jak memy, animacje czy filtry, które są precyzyjnie dostosowywane do gustów i upodobań użytkowników. Dzięki temu twórcy mają niezwykłą możliwość lepszego zrozumienia oczekiwań swojej publiczności i zwiększenia zaangażowania na niespotykaną dotąd skalę. A I wykorzystuje szereg fascynujących narzędzi, takich jak aplikacje do automatycznego generowania memów, które analizują bieżące trendy i popularne treści, by tworzyć zaskakujące i zabawne obrazy. Niezwykle innowacyjne są również edytory treści wideo, które dzięki sztucznej inteligencji potrafią generować imponujące animacje i efekty specjalne w ekspresowym tempie. Filtry do zdjęć i filmów, korzystające z A I, oferują użytkownikom niepowtarzalne i atrakcyjne efekty wizualne, które idealnie wpisują się w ich preferencje. W obliczu gwałtownego rozwoju tych zaawansowanych technologii niezmiernie ważne jest, aby uwzględnić aspekty etyczne i prawne wynikające z wykorzystania sztucznej inteligencji w generowaniu treści. Kluczowe znaczenie ma ustalenie odpowiedzialności za treści wygenerowane przez A I oraz ochrona praw autorskich i prywatności osób uwiecznionych na materiałach. Dążenie do odpowiedzialnego i etycznego wykorzystania A I w tworzeniu treści pozwoli na maksymalne wykorzystanie potencjału tej technologii, jednocześnie dbając o dobro i interesy wszystkich zaangażowanych stron. Zdobywanie umiejętności związanych z A I i efektami specjalnymi może być kluczem do sukcesu w przemyśle filmowym, telewizyjnym czy dynamicznie rozwijającej się branży social media. Opanowanie tych umiejętności pozwoli Ci wyróżnić się spośród konkurencji i stać się pożądanym kandydatem w oczach pracodawców. Stale rozwijający się rynek pracy w dziedzinie A I to prawdziwa kopalnia możliwości dla osób pragnących kreować fascynujące filmy, animacje czy treści wideo. Zanurzając się w świecie A I, będziesz na bieżąco z innowacjami i zmianami, które wpłyną na przyszłość wielu branż. Nie tylko odkryjesz nowe drzwi zawodowe, ale także możesz wpłynąć na rozwój świata rozrywki i komunikacji w erze cyfrowej. Deepfake to innowacyjna technologia oparta na sztucznej inteligencji, która za pomocą zaawansowanych algorytmów uczenia maszynowego pozwala na manipulowanie wideo, zamieniając twarze, głosy i ruchy osób na materiałach filmowych. Dzięki temu powstają realistyczne, choć nieprawdziwe obrazy. W świecie filmu deepfake otwiera drzwi do oszałamiających efektów specjalnych, takich jak odmładzanie aktorów, zastępowanie nieobecnych na planie czy tworzenie wirtualnych postaci o kameleonowym wyglądzie. Reklama i marketing zyskują nowe narzędzie do tworzenia spersonalizowanych kampanii, w których znane osobistości promują produkty lub usługi dostosowane do gustów odbiorców. W edukacji deepfake może przyczynić się do tworzenia fascynujących materiałów dydaktycznych z udziałem postaci historycznych czy ekspertów, angażując uczniów i ułatwiając przekazywanie wiedzy.
Jednakże deepfake to także broń w rękach tych, którzy chcą wprowadzać dezinformacje i manipulować opinią publiczną, tworząc fałszywe wiadomości. Naruszenie prywatności staje się realne, gdy technologia jest używana do kreowania kompromitujących lub szkodliwych wideo z osobami, które nie wyraziły na to zgody. Ponadto cyberprzestępcy wykorzystują deepfake do celów takich jak wyłudzenie danych, szantażowanie ofiar lub kradzież tożsamości. W związku z tym kluczowe jest bycie świadomym możliwości i zagrożeń związanych z deepfake, opracowywanie strategii ochrony prywatności oraz promowanie etycznych i odpowiedzialnych praktyk w wykorzystaniu A I w tworzeniu treści wideo. Jak widzicie, A I i EfektySpecjalne wpływają na wiele aspektów tworzenia filmów i treści na social media, otwierając nowe możliwości, ale także stawiając przed nami etyczne wyzwania. Zachęcam Was do dalszego eksplorowania tego tematu, ucząc się o narzędziach i technologiach, które kształtują przyszłość przemysłu filmowego czy mediów społecznościowych. W niedalekiej przyszłości tworzenie efektów specjalnych będzie znacznie prostsze i niemal w pełni zautomatyzowane dzięki zastosowaniu A I w różnych aspektach, takich jak generowanie realistycznych postaci, ruchów czy mimiki twarzy. Wprowadzenie A I sprawi, że tworzenie efektów specjalnych nie będzie już wymagało tak dużej wiedzy i budżetów jak obecnie. To oznacza, że realistyczne EfektySpecjalne będą dostępne praktycznie dla każdego, niezależnie od umiejętności czy zasobów. Dzięki temu twórcy będą mogli rozwijać swoją kreatywność i skupiać się na wdrażaniu swoich wizji do kolejnych materiałów, nie martwiąc się o ograniczenia techniczne czy finansowe. W rezultacie możemy spodziewać się nowej fali innowacji i kreatywności w przemyśle filmowym, a widzowie będą mogli cieszyć się jeszcze bardziej realistycznymi i imponującymi efektami specjalnymi. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli macie pytania lub sugestie dotyczące kolejnych tematów, zostawcie komentarz poniżej. Zapraszam do subskrybowania i zostawienia lajka, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego lub ciekawego w tym filmie, a także jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami. W kolejnym odcinku pokażę Wam programy wykorzystujące sztuczną inteligencję do montażu i tworzenia efektów specjalnych. Do zobaczenia!